Witam, z tej strony Seweryn ze strony primarej kropka com. W tym e, krótkim tutorialu chciałbym pokazać, jak można się dostać do e, plików dźwiękowych do, w naszym iPhone'ie i jak, w jaki sposób je można przegrać do e, komputera. <clears throat> Mówiąc pliki dźwiękowe, mam na myśli nasze notatki e, głosowe z wbudowanej aplikacji Dyktafon w iPhone'ie. Ten tutorial nagrywany jest na systemie operacyjnym Microsoft Windows osiem jeden, a iPhone ma system operacyjny iOS siedem kropka jeden kropka dwa. Więc tak, od czego zacząć? Już mówię z góry, że program iTunes nie daje nam takiej możliwości, aby swobodnie dostać się do naszych notatek dźwiękowych z dyktafonu, więc proponuję inny program. Zresztą w, na kanale YouTube e, wspominałem już wcześniej o tym programie, a mam tutaj na myśli e, program pod tytułem iTools. Przechodzimy do naszej wyszukiwarki Google, wpisujemy itools kropka enter. Przechodzimy na przykład, zobaczmy, co się kryje pod pierwszym linkiem. Wystarczy. Wersja P C, czyli Windows, wersja angielska, download, pobieramy. Proszę się przejmować tymi chińskimi znaczkami. Tak, ten program iTools jest e, robiony chyba w Chinach bądź w Japonii. E, teraz tak, wtedy gdy e, program zostanie pobrany na nasz dysk twardy, ja go sobie tutaj wypakuję. Otworzą nam się dwa pliki. Ja w tej chwili zaimportuję tutaj tylko jeden plik. Jest to cały program iTools, waży siedem przecinek dziewięć dziesiątych megabajta, więc jest to naprawdę niewiele. Drugi to jest plik tekstowy. Sobie dwa razy klikam na iTools. No i mamy coś takiego. Spróbuję podłączyć telefon pod komputer.
Oczywiście program iTunes też mi się otworzył. Program iTunes nie musi być otwierany, interesuje mnie tylko sam iTools. No i mamy mnóstwo informacji na temat naszego telefonu. Klikam zakładkę Media. Po prawej stronie mamy coś takiego jak Music, czyli nasza muzyka, ringtones, czyli dźwięki, wideo, podcast, iTunes, U, itp. itd. Interesuje nas w, tej, w tym wypadku Voice Memos, czyli głosowe notatki. Mamy ich trzynaście. Posłuchajmy notatkę testową. Klikam dwa razy.
Jest to testowa notatka głosowa.
Nie wiem, czy słyszeliście, ale w moich słuchawkach był to wyraźny głos, głośny głos. Dobrze, co dalej robimy? Zaznaczamy to, co chcemy eksportować, czyli wysyłamy to na dysk twardy. Tyle tego nie potrzebuję, wystarczy mi tylko ta jedna notatka głosowa. Klikam eksport. Wybieram sobie tak, Seweryn K, dokumenty, do katalogu dokumenty, albo dajmy do katalogu muzyka, coś takiego jest, jest w Windowsie muzyka, wystarczy sama muzyka, albo jeszcze lepiej do obrazów. O, obraz zaznaczony, ok. Coś tam się zrobiło, zobaczmy, czy zostało to wysłane do obrazów. Eee, obrazy jest. Klikam dwa razy.
Jest to testowa notatka głosowa.
Wszystko się zgadza, więc krótko mówiąc, program iTools, pisze się to w taki sposób, pozwala nam dostać się do notatek głosowych, wyciągać notatki głosowe. Tak samo pozwala nam dodawać notatki głosowe, czyli importować muzykę, zdjęcia itp. itd. Proszę pamiętać, że program iTools nie jest robiony przez fachowców z Apple. Apple nie rekomenduje, Apple nie pozwala używać iTools. Ja osobiście program iTools używam od czasu do czasu na właśnie na Windowsie, od czasu do czasu używam. I póki co z moim e, iPhone'em nic złego się nie dzieje, ale no, muszę to powie- powiedzieć jako zwolennik po prostu oryginalnego programowania, muszę powiedzieć, e, no uważajcie, po prostu klikajcie ostrożnie. Dzięki za uwagę. Aha, no i oczywiście zapraszam do e, odwiedzenia strony primarej, zapoznania się z moją ofertą. Zapraszam na kanał YouTube.
YouTube kropka p l. W wyszukiwarce wpisujemy primarej, pierwszy primarej. Zapra-, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam do odwiedzenia profilu na Facebooku primarej. Gdy tylko będę mógł, postaram się pomóc w sprawach iPhone'a, iPada lub, e, w sprawach, e, MacBooka. Dzięki za, dzięki za uwagę i, e, do usłyszenia.